Cześć, tu Demonix Gadget. Dziś zaglądamy do świata Cristiano Ronaldo, nie tylko piłkarskiej legendy, ale i symbolu luksusu. Sprawdzimy, jak wygląda jego finansowe imperium w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zarobki, inwestycje, codzienność i to, co czyni go jednym z najbogatszych sportowców na świecie. Kontrakty reklamowe to dla Ronaldo prawdziwa żyła złota. Jego nazwisko to synonim sukcesu nie tylko na boisku, ale także w świecie biznesu. Każda nowa umowa to kolejne miliony na jego koncie, a marki ustawiają się w kolejce, by współpracować z C R siedem. Współpracuje z gigantami jak Nike, dożywotni kontrakt wart ponad miliard dolarów, oraz markami z branży zegarków, wellness czy kryptowalut. Jego twarz promuje produkty na całym świecie, od luksusowych zegarków Jacob and Co. przez suplementy Herbalife, aż po nowoczesne technologie i kryptowaluty. Rocznie z reklam zgarnia nawet sześćdziesiąt milionów euro, a ta suma wciąż rośnie. Każda kampania reklamowa z jego udziałem to gwarancja ogromnych zysków zarówno dla niego, jak i dla marek, które reprezentuje. C R siedem to globalny magnes na pieniądze. I to tylko jeden z jego dochodów. Jego popularność sprawia, że jest jednym z najbardziej pożądanych ambasadorów marek na świecie, a jego imperium finansowe stale się powiększa. Na Instagramie Ronaldo jest królem, ponad pół miliarda obserwujących. Za jeden sponsorowany post potrafi zgarnąć nawet dwa trzy miliony dolarów. Jego profil to nie tylko autopromocja, ale i potężna maszyna do zarabiania.
Na YouTube Ronaldo nie prowadzi typowego kanału. Zamiast vlogów stawia na profesjonalne produkcje promujące jego marki. Platforma wspiera jego wizerunek, ale główne zyski płyną z innych źródeł.
Samochody to prawdziwa pasja C R siedem. Jego kolekcja to nie tylko motoryzacyjne dzieła sztuki, ale także odzwierciedlenie jego charakteru i stylu życia. Każdy pojazd, który wybiera, jest starannie dobrany i często personalizowany według jego upodobań. W jego garażach znajdziemy prawdziwe legendy motoryzacji. Bugatti Chiron, Ferrari Monza, Rolls-Royce, Lamborghini i wiele innych, często z unikalnymi detalami, które podkreślają wyjątkowość każdego egzemplarza. Każdy model wart jest miliony euro, a nowe zakupy Ronaldo zawsze wzbudzają ogromne zainteresowanie wśród fanów i mediów na całym świecie. Jego kolekcja to prawdziwy powód do dumy. Te samochody to nie tylko środki transportu, to symbol statusu, luksusu i ogromnej miłości Ronaldo do motoryzacji. Każdy z nich opowiada inną historię. Ronaldo nieustannie powiększa swoją kolekcję, inwestując w coraz to nowsze i bardziej ekskluzywne modele, które zachwycają nie tylko fanów motoryzacji, ale i cały świat.
Ronaldo posiada także luksusowe jachty, pływające pałace z pełnym wyposażeniem. Jacht Azimut Grande to tylko jeden z przykładów. Przestronne pokłady, jacuzzi, prywatność i komfort. Jachty to dla C R siedem idealne miejsce na relaks z dala od mediów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku główną bazą Ronaldo jest luksusowa willa w Arabii Saudyjskiej. Dom to prawdziwa forteca. Baseny, siłownia, kino, ogromny ogród i miejsce na kolekcję aut. To miejsce, gdzie C R siedem ceni prywatność i komfort, spędzając czas z rodziną. Dzień Ronaldo to treningi, czas z rodziną i zarządzanie biznesowym imperium. Jest właścicielem hoteli, klinik, marek odzieżowych i perfum. Aktywnie inwestuje i podejmuje strategiczne decyzje. Wieczory spędza na relaksie w domowym kinie lub z bliskimi.
Ronaldo to nie tylko piłkarz, to globalna marka, inspiracja i symbol luksusu. Jego życie to nieustanna podróż przez świat mody, ekskluzywnych samochodów i prestiżowych wydarzeń. Każdy jego ruch śledzą miliony fanów na całym świecie, a jego styl życia inspiruje kolejne pokolenia. Jego fortuna to efekt talentu, ciężkiej pracy i niesamowitej biznesowej intuicji. Potrafi wykorzystać każdą okazję, by budować swoje imperium poza boiskiem, inwestując w nieruchomości, modę i technologię. Dajcie znać w komentarzach, co Was najbardziej zaskoczyło w świecie C R siedem. Może to jego inwestycje, a może charytatywna działalność. Czekamy na Wasze opinie. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie Demonix Gadget po więcej takich materiałów. Zostańcie z nami, bo to dopiero początek fascynujących historii ze świata gwiazd i luksusu.